Dzień dobry, Grzegorz Stawarz, witam serdecznie. Naszym dzisiejszym gościem jest poseł Platformy Obywatelskiej Robert Wegrzyn. Dzień dobry, witam.
Witam pana, witam państwa. Dzień dobry.
Wybory coraz bliżej, kampania już ruszyła na dobre, może nieoficjalnie w niektórych partiach, ale jednak ten wyścig już się zaczął. Czy pan jest kandydatem Platformy do Sejmu w tegorocznych wyborach?
Panie redaktorze, dzisiaj się odbywa Rada Regionalna i ja tutaj nie mam żadnych złudzeń, że szef regionu na liście mnie nie umieści. Co do tego jest chyba sprawa oczywista i jasna. Skoro wnioskował pan poseł Leszek Korzeniowski o wyrzucenie mnie z Platformy, więc nie sądzę, aby umieścił mnie dzisiaj na liście do parlamentu. Oczywiście decyzja będzie należała ostatecznie do zarządu krajowego i do premiera. Ja tej decyzji nie znam. Ona zapadnie w ciągu chyba, myślę, najbliższych 2 tygodni, bardzo szybko. I czekam. Czekam, jestem optymistą, czekam na decyzję zarządu krajowego, czy znajdę się, czy nie znajdę się na liście. Tak czy inaczej mogę panu i państwu, naszym mieszkańcom powiedzieć, że ten czas tej kadencji, tak jak zapowiadałem na ostatnim spotkaniu tutaj u pana redaktora Wojciechowskiego, wykorzystam do końca. Mogę powiedzieć, że na 14 czerwca na zaproszenie pana prezydenta Tomasza Wantuły i na zaproszenie moje przyjeżdża do Kędzierzyna Tadeusz Jarmuziewicz, minister infrastruktury i szef, czy też wiceszef Polskich Linii Kolejowych w sprawie wiaduktu w Kędzierzynie, wiaduktu kolejowego. To jest inwestycja, która będzie kosztowała dość sporo środków, dlatego potrzebne jest nam wsparcie z zewnątrz. 14 czerwca ta wizyta dochodzi do skutku.
Gdyby pan się na tych listach znalazł, to zdaje pan sobie sprawę, że to byłyby dosyć trudne wybory z racji pana ostatnich wypowiedzi, które się w mediach pojawiły. Byłoby dosyć ciężko wygrać. Boi się pan tego, poddania tej weryfikacji mieszkańcom? Czy jest spokojny, że pomimo tego udałoby się jednak do Sejmu dostać?
Ja bez względu na ten mój żart i na tą moją niefortunną wypowiedź chcę się poddać ocenie mieszkańców, chcę się poddać ocenie wyborców. Czy ta wypowiedź ma przekreślać inne merytoryczne zaangażowania w sprawy na rzecz Kędzierzyna-Koźla i regionu, czy jestem po prostu zdyskwalifikowany? Znaczy uważam, że ta wypowiedź być może w jakiejś części zaważy na elektoracie i na głosach, które zostaną oddane, ale nie sądzę, aby miała decydujący wpływ.
Posłowie PiS odwiedzili w sobotę Opolszczyznę. Mówią, że to nie jest element już kampanii wyborczej, no ale jednak ma to na pewno jakieś spore znaczenie przed wyborami. Czy Platforma ewentualnie też planuje takie akcje? Może no skoro PiS objeżdża kraj, spotyka się w mniejszych miejscowościach z mieszkańcami, czy Platforma też będzie planowała takie akcje, na przykład gdzie znane nazwiska, znani posłowie będą przyjeżdżać i spotykać się z mieszkańcami?
Szefem sztabu wyborczego Platformy Obywatelskiej jest eurodeputowany Jacek Protasiewicz i to w najbliższym czasie on w zasadzie podejmie decyzję odnośnie całego planu akcji wyborczej i kampanii wyborczej. Zdecydowanie tak, takie wizyty są przewidziane. Kiedy, w jakich terminach, w jakich odstępach czasowych, czy będzie to przed wakacjami, czy będzie to tuż po wakacjach, tego jeszcze nie wiemy, czekamy na kalendarz i program kampanii.
Jakieś nazwiska jeszcze pojawiają się tutaj z miasta czy z regionu, które znalazłyby się ewentualnie na listach do Sejmu?
Jeżeli chodzi o Kędzierzyn-Koźle, to Platforma Obywatelska zgłosiła swoich kandydatów. To jest Ewa Pisarzewska do Sejmu, Olga Chudomięt do Sejmu, Bożena Wolańska do Senatu. Oczywiście ja zostałem zgłoszony do Sejmu i źle by się stało, gdyby Kędzierzyn-Koźle nie miał w przyszłej kadencji parlamentarzysty. Oczywiście mamy jeszcze inne ugrupowania, ale no, musimy realnie do tego podchodzić. Platforma Obywatelska dzisiaj ma najwyższe notowania. A z moich informacji niestety szef regionu Platformy w pierwszej piątce, czy też pierwszej szóstce, a być może nawet i siódemce na chwilę obecną, nie umieścił żadnego kandydata, więc to automatycznie stwarza dużo trudniejszą sytuację dla naszego miasta. Bardzo źle się stanie, jeżeli Kędzierzyn-Koźle nie będzie miał w Sejmie swojego przedstawiciela. To jest drugie miasto w województwie opolskim.
Odbijemy się na chwilę może od polityki tutaj lokalnej, od tych lokalnych spraw. O samą Platformę zapytam, czy jesteście bardzo pewni zwycięstwa, bo jednak ostatnie miesiące dosyć sporo negatywnych opinii, bo to była podwyżka podatków przez Platformę, zamieszanie wokół OFE. Czy mimo tych wszystkich kłopotów jesteście bardzo pewni zwycięstwa, czy jest jakaś lekka nuta obawy?
Pycha kroczy przed upadkiem. Znaczy, jeżeli ktoś jest zbyt pewny swego, zawsze może obudzić się z ręką w nocniku, mówiąc kolokwialnie. Absolutnie nie. Trzeba zrobić wszystko, aby te wybory wygrać, aby te wybory wygrać zdecydowanie i pewnie, ale trzeba robić to pokornie i nigdy nie wolno stawiać werdyktu, który nie należy do nas. Znaczy, werdykt należy do wyborców. To oni decydują o tym, kto te wybory wygra, więc my zrobimy wszystko, aby te wybory wygrać. Będziemy przekonywać do tego, aby na Platformę Obywatelską głosować, natomiast werdykt podlega ostatecznej decyzji wyborców.
Jeżeli pan się znajdzie na listach, to na pewno mieszkańcy pytają, co zrobił pan dla regionu? W jednych, dwóch zdaniach rzeczy, o których by pan powiedział, to udało mi się zrobić i dlatego proszę was o kolejny mandat.
Myślę, że najważniejsze rzeczy to są środki na obwodnicę północną, w ogóle sam fakt jej realizacji, bo naprawdę niewiele miejscowości w województwie opolskim może się poszczycić tym, że kompleksowe obwodnice będą miały zrealizowane i będzie to skończone. Na pewno takim elementem jest dopięcie sprawy strefy ekonomicznej w Kędzierzynie i tych terenów pod inwestycje, które stwarzają dużo lepsze możliwości i warunki dla inwestowania na naszych terenach. Sądzę, że te gospodarcze rzeczy są najważniejsze, dlatego że gospodarka jest w ogóle najważniejsza. Jeżeli jest rozwój gospodarki, jeżeli mamy dobry dojazd, jeżeli mamy obwodnicę, jeżeli mamy tereny do inwestowania, jeżeli mamy nowe podmioty, które chcą tutaj inwestować, to mamy miejsca pracy. Z tego jest oczywiście podatek, z tego są wpływy do budżetu gminy.
Jeżeli pan się na tych listach nie znajdzie albo nie dostanie do Sejmu, co wtedy? Koniec politycznej kariery? Jakieś plany pan rysuje, czy jeszcze wszystko jest w zawieszeniu?
Panie redaktorze, w tej chwili o tym nie myślę. Ja naprawdę jestem optymistą i sądzę, że zarząd krajowy podejmie decyzję taką, że znajdę się na listach wyborczych. Jeżeli by się okazało inaczej, to będę to odbierał jednoznacznie, że środowiska homoseksualne niestety miały większe wpływy i większe przełożenie.
Dziękuję bardzo. No, z drugiej strony niekoniecznie może te środowiska, może po prostu mieszkańcy powiedzą, że no, coś było nie tak chyba. Dziękuję bardzo. Naszym gościem był poseł Robert Wegrzyn. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.